Mischief Makers!
Siemano, z tej strony ja, Filip, witam was i dzisiaj sobie zagramy w Mischief Makers, czyli kolejną świetną grę na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. Zaraz wszystko powiem, tylko jeszcze zablokuję Skype'a, żeby mi nie wypieprzyło. Zaraz wracam. Dobra, nieważne, jestem tak mądry, że zresetowałem animację. Eee, słuchajcie, parę spraw organizacyjnych. Ten szum, co słyszycie w tle, to nie jest mikrofon, to jest e, ta gra. No niestety ona ma już swoje lata. E, Ja tu tworzyłem sobie profil, sprawdzałem, czy wszystko ładnie działa. Jeśli będą jakieś problemy z dźwiękiem... Ej! <laughs> Jeśli będą jakieś problemy z dźwiękiem, to sorry, ale musiałem odkopać Frapsa, żeby to nagrać, bo Action niestety nie czai y, na projekcie. Mm, No dobra, no to zaczynamy sobie. Nazwiemy nasz profil tak, jak się nazywał, tylko po prostu zaczniemy go od nowa. Wow. I słuchajcie, gram w to tylko dlatego, że nareszcie udało mi się naprawić mój zajebisty joystick. Znaczy po prostu siódemka sześćdziesięcioczaterobitowa jest pojebana i... no. A właśnie, to jest jeszcze jedna sprawa. Bo... Aaa, czekajcie. No niestety z teksturami będą pewne problemy, ale to tylko dlatego, że jak już mówiłem, ta gra ma swoje lata i może to się wydawać śmiesznie, ale Mario mi chodzi płynnie i w ogóle zajebiście, a to badziewie się nagrywa na dwudziestu pięciu F P S-ach na tej lepszej niby grafice, na lepszym silniku, na którym normalnie chodzi Mario płynnie. I czemu nagrywam na sześćdziesięciu, na pięćdziesięciu, a nie na sześćdziesięciu? Ja pierdolę. A nie, to po prostu znowu gra, znowu gra, pięćdziesiąt F P S maksymalny wynik. Dobra, gramy! Is this okay? Yes! I am male. To powinno być czerwone normalnie te tekstury, ale są niebieskie, bo ten silnik graficzny, który funkcjonuje, jest taki średni. czternaście czy piętnaście? czternaście, rocznikowo jeszcze piętnaście, ale tak naprawdę to czternaście, więc nie będę oszukiwał. Yes. I'm bored, I came to visit the planet of... A w sumie sami zaczytajcie.
Ech, dokładnie tak zaczyna się nasza historia. Ćwoki nam porywają profesorka. Eee, coś chciałem powiedzieć? A, tak, ta gra momentami jest trudna jak skurwysyn, więc mogę lamić. E, To na bossa głównie, to nieważne jak na razie.
Patrzcie, brak tekstu, o żal.
Sorry, ale nie mam takich klawiszy. Mam L B i R B. Dobra, ogólnie zrobimy taki mały śmigus dyngus.
Shake, shake.
Dokładnie. Nabijemy sobie jak najwięcej energii na samym początku. No, pogadajmy z tobą.
Dzięki. Eee, szejkujemy wszystko, co popadnie, bo z tego wypadają, jak zauważyliście, takie śmieszne rzeczy, które potem wam objaśnię. Zresztą samo się chyba objaśni, do czego one dokładnie służą. Sobie potrzebujecie na chwilę. Sorry, to nic personalnego. No, tu macie Guardiana jakiegoś. Nie, War Guardiana czy Warriora? Warriora, dobra. Um, I się zaczyna epickość na kontrolerze nieprzeznaczonym do tej gry grania. O Jezus Maria. Weź tu wskocz, dobra. A to wam muszę sobie przeczytać, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo nie chce mi się wam tłumaczyć. Ogólnie jak stracimy całe życie, to to gówno nam odnawia, coś daje jakby drugą szansę, jak wykorzystamy dziesięć tego tych czerwonych. Niebieskie nam odnawiają energię, zielone nam odnawiają więcej energii, a złote to sam do końca nie pamiętam. Uh, once in very stage, oh how rare and precious life of gold, don't leave the stage without collecting. No, więc ogólnie na każdym stage'u mamy jednego i one chyba też życie dodają. Przed chwilą zresztą zebrałem. A tu mamy kolejną gadkę jeszcze. Mm, czy jak się tam nazywają te ruiny? E, wyszykowałem cię? Chyba nie. No właśnie. Okej, ciśniemy dalej. A tych, tych nawet jak wyszejkujemy, to się nic nie stanie, z tego co pamiętam. Dokładnie. Możemy też podnosić kwiatki, to jest świetnym dodatkiem, a z kwiatków nigdy nic nie dropię. Co prawda z itemów, które są koło kwiatków już tak, ale... Jesteś Celes. No niestety jest pusta. LOL! Ha! Ale pocisk! Mm. Tak, tak. Mm. Okej, staruszko, z ciebie też nic nie dropię, no prawda. Ale zanim jeszcze weźmiemy tą bombę, to ja będę się tu męczył na tym, z tym padem, żeby tu wskoczyć. Oho.
No i świetnie mi idzie, nie? Ciekawy początek. Uwierzcie mi, że ta gra się naprawdę rozkręci w trakcie, to nie będzie cały czas taka nuda. Jak ja to... Aha, bo ja wtedy sobie chyba tak po prostu... Jezus Maria. Na modzie sobie spróbuję. Nie, jeszcze gorzej. Dobra, więc pierwszy poziom Filip próbuje wskoczyć na pierwszą przeszkodę, ale za chuja mu się nie udaje. Znaczy, to nie jest w zasadzie przeszkoda, to jest taki bonus, taki super hidden bonus, który normalnie tylko prosy ogarniają. Patrzcie. Patrzcie, ile życia ten cwel nam daje. I już nam nie daje. Dobra, bierzemy bombę. Znowu tu wskakujemy, albo i nie. Nie srajcie się o timer, bo czasu i tak mamy wystarczająco. Jezu, a mnie palce już od tego badziewie bolą. Dobra, szybko, szybko, szybko. I zwyczajnie rzucamy to. Jej! On coś tam jeszcze nam powie. A... Tak. Dzięki. Ten level jest po prostu taki tutorialowy. Aha. No, no to... Mm, tylko tego się bodajże nie da zebrać. No niestety. Dobra, no to kończymy level. Ej, przeszliśmy pierwszy poziom, jesteśmy po prostu świetni, koksimy każdego i... Rank C. Aha, dobra. E, continue. <clears throat> Meet Kalina! Nie pamiętam. Meet Malina, Marina, Meet Kalina. Nie pamiętam, kto to był Kalina, ale... A, dobra, że... O, tekstury ci brakuje. Mm, mogę to spróbować naprawić, ale... Dobra, czekajcie. Dobra, cholera, chyba mi się to udało zrobić. Przy okazji ogarnąłem materiały i... I chyba działa. O. Ale jest ten wkurwiający przyspieszony dźwięk. Chyba, albo tak ma być. Dobra, gramy. Dźwięk jest przyspieszony w cholerę, ale... Just sec. Dobra, jestem tak zajebisty, że chyba wreszcie udało mi się to zrobić. O ja pierdolę, by nie. Nie dość, że ograniczyłem klatki na stałą wartość, dzięki czemu gra nie przyspiesza. Zaraz, niech oni skończą pierdolić.
E, no, więc nie dość, że ograniczyłem klatki, to dałem jeszcze e, sync audio with volume na tym, na emulatorze. No tak. Ale ty masz gr... Ty pedału, skąd ty tego tyle wziąłeś? Pewnie okradłeś. Tak było. Dzięki za takie epickie podpowiedzi, które sam ogarnąłem. Tylko że niestety na moim sprzęcie to jest trudne do zrobienia. Siema. Ja o tym nie wiedziałem akurat, nie pamiętałem po prostu. Jakże... Pyk. A, to, dobra. Dobra, tylko że jak rzeczywiście, bo ja mogę sobie skakać tak śmiesznie. Tylko... Ale aż tak śmiesznie nie mogę. Dobra, wiecie co? Jebać to po prostu sobie tu wejdziemy normalnie. A chyba, że o to chodziło. Aha. Ach, dziękuję. Tylko, że mógłbyś mi dać, cwelu popierdolony. O, co to? Pewnie trzeba będzie się wykazać zajebistym skillem w skakaniu. No właśnie. Najwyżej pyk, pyk. No kur... No kurwy nędzy. Nie jest... O! Tylko, że... Hop, hop. A, mam pomysł. Albo nie. Ja pierdolę. Jest. Udało się. Jestem zajebisty i w ogóle. Co, co, co? Nie, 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 nie przeczytałem. Co? Dzięki. Dobra, nie wrzucajcie do ognia, nie będę takim skurwysynem. O kurwa! Ażem zrobił. Tak chyba to miało być. Dobra, jestem zajebisty po prostu. <clears throat> Co ty tam?
Ty skurwielu, jeszcze chcesz, żebym coś... Żebym... A w sumie nieważne. Się zgubiłem w tym, co chciałem powiedzieć. Tu nie mogę, nie? Niestety. Dobra, ale tutaj już możemy. A. Łojo, a ja pierdolę. Ale przyklatkowało przy tych itemach. Serio, na jednym silniku tekstur nie wczytuje, a na drugim laguje w chuj. Eee, co to? Eee, no. Nie czaję, te, nie czaję tego tutorialu, bo pierwszy level był cały poświęcony tutorialowi. Tu zaczyna nam się fabuła, a ci nam cały czas pierdolą tutorialem. Który w sumie już mieliśmy w połowie. Dobra. Zrobimy ten hardkorowy skok, który nam się nie uda. O, a co tam jest? Dobrze. <clears throat> Ciśniemy.
Flower!
Co?
Shake, shake.
Tak mówiłem, z kwiatków nic nie wypada, w dodatku one tak dziwnie opadają. He, he, if you know what I mean. Um, nie, tak. Chyba po prostu nie tak mam tam skoczyć. Tak stwierdzam. Chociaż... Nie, dobra, pójdziemy sobie naokoło. Uh, welcome to We've Got Home.
Shake, shake.
Tylko jednego? Ups. <laughs> Upsi daisy. Dobra. Siema. Nie, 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 chcę z tobą porozmawiać. Jestem bardzo kulturalny w ogóle.
Shake, shake.
Źle słyszałeś. Masz szczęście, że nie wykitowałeś. Ej. Nie do końca to chciałem zrobić. I jakby fajnie by było, jakby to gówno wreszcie mnie zaczęło słuchać tak jak chcę. Aaaa! Wierzcie mi, że granie w tą grę na takim padzie, który... Kurwa, wiecie co? Chyba sobie na następny odcinek zmienię po prostu, że tak powiem, kolejność. Nie, czekajcie, bo tu jest już koniec levela. No to my tak nie chcemy. Chyba jednak trzeba tędy wejść. Mm. Tylko jak dokładniej może mi ktoś powiedzieć? Nie, tak też nie. A, chyba że to ma zadziałać jak wyskocznia. Mm, wątpię.
No a teraz w ogóle nie skoczyłem. Ja pierdolę. Aha, mm, teraz mi się popieprzyły guziki. Znowu. Ale nie, ja, ja to chcę, ja to chcę wymaksować. Ja to chcę wymaksować. Ja chcę... Po raz pierwszy będę maksował tą grę. I chyba nie ma takiej opcji. No ja pierdolę, serio. Czy tam po prostu nie ma opcji, żeby skoczyć, czy jak? Ja zanim zdążę nacisnąć klawisz, to ja zaczynam upadać. Taki... Taki tu jest recoil czasowy. Wyobraźcie sobie, że mi naprawdę jest ciężko tak to... Chyba że po prostu się pierdolę tak z tematem naokoło można. Zaraz, zaraz sprawdzimy. Siema. Ale zagadasz ze mną, czy nie? Dam ci spać. Ale to już sam wykminiłem, że coś takiego... Dobra. Ten sul chyba na coś zachorował. Na mózg! LOL! Nie, spoko, ja cię tylko wyszejkuję. Jebany. Do tamtego pewnie wejść nawet nie mogę. Bo jest naćpany jakimś halucynogennym gównem. No, czyli jedyną opcją, jak dotrzeć do tych pieniążków zajebistych, jest napierdalać naokoło. Co będziemy musieli robić? No. Cieszycie się, prawda? Więcej pierdolenia się z klockami. Jej! Ha! No nie, no Marina. Ja pierdolę. Jak myślicie, że mi to sprawia przyjemność, to coś źle myślicie. Nie lubię takich momentów, gdzie kurwa nie mogę, nie można skoczyć, bo jest jakiś bug, który na joysticku był... No patrzcie, kurwa, no. Chyba że stąd mam. Ale to zanim tam doskoczę, zdążę już opaść. No właśnie, o tym mówiłem.
Jak ja mam to zrobić do chuja pana? Chyba że zrobimy tak, że ja, ja po prostu będę przechodził grę, a maksował będę sam. Jak drugi raz level będę na przykład przechodził. Niestety nie działa. To kurwa. No jak ja mam to niby zrobić? Ja nie wiem. Ej, wiem już jak, wiem już jak, wiem już jak. Ja pierdolę, jestem mądry. Zresztą to chyba nie tak mam zrobić, ale tak sobie poradzę. Patrzcie, zrobimy tak. E, tak? E, no nie do końca o to mi chodziło. O! O coś takiego, tylko... A, dobra. Ops! E. No do chuja pana! Frajerze, pomóż mi! Bo tak to... No właśnie. Nie, nie o to mi chodziło. Jak wysoko... No prawie, kurwa, dobra. Tak, tak to zrobię, tak to zrobię. No! <laughs> Kurwa! Nie, ja, ja już wykombinowałem, jak to zrobić, to ja to zrobię do końca. Jest! Jest! Mamy! Teraz się okaże, że tam jest jeszcze jakiś... No nie, dobra, nieważne. Ja, mamy to. Jesteśmy, za- jestem zajebisty. I o tym wiem. Co z tego, że poświęciłem na to jakieś piętnaście minut, kurwa, filmu? Udało mi się! I teraz tu nie wskoczę. Nie. Nie no, seriously, kurwa. Dobra, jest. Out. Skończyliśmy level. Wow, ale wymaksowaliśmy go przynajmniej. Co prawda ocena będzie chujowa. Try harder, dokładnie. <clears throat> No trudno.